Dobra, jedziemy dalej. Aż dojechaliśmy.
I'm here at the entrance door. Are you still there?
Hell yes, I'm still here. We're stuck underground with no way out. The security system's locked all the doors. Find a key card to override the locks and get us out of here already.
Find a keycard, let you out. Got it.
Tak, Jane jako oficer, czy kapral, nie wiem, nie jestem pewien, czy kapral jest stopniem oficerskim, ale kurczę, jest żołnierzem w końcu. I nie ma żadnej kluczkarty. Jeju. Dużo tego. Staramy się to zrobić raz, a dobrze. Ha. No, gdybym miał jakąś inną broń, powiedziałbym, że to oszczędność amunicji. No. Pistolet ma niewykończalną ilość naboi, zatem to po prostu było dobrze załatwione. O. Pajączki można zwabiać tym trikiem z wyłączaniem latarki. Które same podbiegają do nas. No, tuż i klucz karta.
Found a keycard and some creatures munching on the guard. Not pretty.
Stay focused. We're depending on you. Get down here.
Grupa dziwacznych stworów zżera strażnika, a ty masz tylko do powiedzenia, że to wygląda nieładnie? Nie. No, to chyba jakaś wojskowa baza. Kolejny ekran komputera, z którego dowiadujemy się, że komuś się opóźniała dostawa części zapasowych. O, chyba kręcę się w kółko. Kici, kici, kici. Pajączki bardzo rzadko. O tak. Bardzo dobrze, że postanowiłeś schować. Dzięki ci, nieznana osoba.
I'll let this do the talking.
Karabin pulsacyjny. Lepsza broń od pistoletu, szybsza.
Będzie całkiem użyteczna za chwilę. O rany, znowu widać źle. W końcu jestem mechanikiem, można mi wybaczyć. Błąkam się w tej i we w te. Jak to się dziwić, że nie lubię takich krat. Takich wejść czy wyjść otworów wentylacyjnych. Będzie chyba jeszcze jedno. Tak. Więcej nabojów. Bardzo dobrze. Nie, tu na razie nie możemy iść, bo życie zacznie nam spadać bardzo, bardzo szybko. Mam włączoną latarkę, żeby pajączki tak szybko do mnie nie podbiegały. Ej, wracaj. Dobrze, mam go. No, oczywiście. Poszczególne elementy tragedii, czegokolwiek, jak to nazwiemy, która tu się rozegrała. Jak w każdym dobrym horrorze, może raczej nie dobrym, ale dobrym, bo przewidywalnym. W końcu horrory nie są jakoś wybitną rozrywką dla umysłu. Jeden człowiek zniknął, posyła się ludzi, by sprawdzili, co się stało. Ci ludzie znowu znikają. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, wyłączyliśmy to gaz, czy cokolwiek to było. Aha! Będziemy mieli do czynienia z potworami, które przechodzą przez ściany. Potwory duchy. Nie, nie, nie. To jedynie Bóg.
Nic więcej. No, weźmy apteczkę. Więcej nabojów. Nabojów ogólnie znajdujemy bardzo dużo, ale to bardzo szybko nam się kończą. To też wypada ich mieć całkiem spory zapas. Niestety żaden nie wyrzucił części modernizacyjnej. Zjeżdżamy windą.
Oh man, the elevator just broke down.
Don't worry, there's another way out, but you'll need a different key card. I'll transmit the possible location to you. Get a move on!
Nie wygląda to zachęcająco. Nie idź tam. Po co? Po co tam wlazłeś? Uuu. Dobra, te potworki są szybsze. Lubią dość często rzucać się na bohatera. I nie trafiam w nie. Nie. Lubią rzucać się na bohatera i są zdecydowanie wytrzymalsze od pajączków. Ha! No. Poszedł. Tak często potwory będą wychodzić, a szczególnie ten rodzaj. Będzie wychodzić z przeróżnych zakamarków, jakichś szczelin. No nie wiem, jakiś wygląda na wielki jakiś przewód wentylacyjny, czy cokolwiek innego. Tak. Te potwory nieco przypominają. Przynajmniej głowa nieco przypomina tych obcych, <laughs> tego obcego z filmu Obcy. Tylko trochę. Moim pierwszym skojarzeniem, kiedy jak zobaczyłem, to właśnie było, że trochę przypomina obcego. Nie za dużo. Kolejna część. Gra strzałką informuje mnie, że już mogę dokonać ulepszenia jakiejś broni. No, jeszcze jedno, przy okazji. No zobaczmy, co to jest.
Głównie możemy dokonać ulepszenia pistoletu. Im lepsza broń, tym więcej części musimy zebrać na jej ulepszenie. Widzimy, pistolet wymaga raptem średnio tak 6 części, 6-7, a karabin no to już ponad 10. Ja wezmę tutaj ulepszenie szturmowe, więcej pocisków. Pistolet to jedynie ostateczność, zatem nie będę nim walczyć w nieskończoność. Ale większa ilość strzałów zawsze się przydaje. Nie, nie możemy przejść.